Witam wszystkich serdecznie już w trzecim odcinku serii sierpniowe Road to Glory. Tak jak widzicie na załączonym obrazku, jednak zdecydowałem się, że zrobię sobie tego Luisa Opendę, bo naprawdę bardzo chciałem zagrać jego kartą. No i muszę przyznać, że jest całkiem fajny. Również chciałem trafić lewego obrońcę tam z jakiejś złotej paczki, gdzie był jeden rzadki złoty piłkarz, trafiłem Roberto Carlosa. I oczywiście oglądajcie odcinek do końca, bo trafiłem kartę za ponad milion, która jest naprawdę bardzo mocno grywalna. Zapraszam do oglądania. Także tak, no Roberto Carlos to jest naprawdę bardzo fajny traf, ponieważ mega potrzebowałem tego lewego obrońcy, ale przygotowałem dwie paczki za codzienne logowanie, paczki dwa razy osiemdziesiąt trzy i po prostu trafmy coś ciekawszego dzisiaj. Pierwszej nawet nie ma karty specjalnej, coś całkiem zadziwiające, bo z tych paczek bardzo często lecą jakieś karty eventowe, ale jeszcze druga paczka może zaskoczyć, zobaczmy. Złota karta, naprawdę? W sierpniu? Dobra, także przygotowałem jeszcze paczkę dziesięciu piłkarzy o cenie osiemdziesiąt pięć plus, zobaczmy, co tutaj poleci. Będzie karta to, to będzie Anglia, środkowy obrońca i to będzie Crystal Palace. Nie wiem, kto to będzie. To będzie Guheni, bardzo fajnie wyglądająca karta. Jeszcze Watkins dziewięćdziesiąt trzy. Zobaczmy, czy jakieś ciekawe ikony, jakieś ciekawe karty w środku. No, w sumie nic ciekawego, no ten Gueni wygląda całkiem solidnie. Oj, nie, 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 nie na Quixel. Ale no, środkowych obrońców już mam, więc go w sumie nie potrzebuję. Otwórzmy sobie jeszcze jedną taką paczkę. No i miejmy nadzieję, że druga paczka będzie troszeczkę szczęśliwsza dla nas. Zobaczmy po raz kolejny karta to, z tym razem to Brazylia. Środkowy obrońca, czyli to będzie Dante, ale kto go zastąpi? Też chyba jakaś karta Team of the Season, ale może jakiś Kylian Mbappe? Miguel Gutierrez, no to ta paczka dupy nie urywa, ale zobaczmy jeszcze w środku, uu, tylko trzy karty specjalne. No dobra, teraz zagramy sobie spotkanie w Division Rivals, a potem jeszcze sobie taką paczkę otworzymy. Jeszcze jakiś inny content, ale zobaczcie, jaką ekipę udało mi się już y, zbudować. No jak na razie tak to się prezentuje, dołączył do naszej ekipy Luis Openda. cztery na pięć, no bardzo chciałem zagrać tą kartą i w, jak na razie w czterech spotkaniach osiem bramek, dwie asysty. Zdaję sobie z tego sprawę, że jak na razie nie gram na jakichś bardzo dobrych rywali, ale gra się nim jak na razie przyjemnie, nie będę narzekał. Przejdźmy do pierwszego spotkania. Bardzo, bardzo mocny skład rywala właśnie mi się w tym momencie pokazał, ale wydaje mi się, że możemy go, go zrobić. No ciekawe, jaką ma ekipę, tak szczerze. Openda, pokaż się z dobrej strony, dawaj jeszcze Hemp, wygraj główkę. Ale Openda teraz podaje do McTominiego! Z pierwszej, przyjacielu, z pierwszej. Ojojoj, ojojoj, szkoda, że Koulibaly tego nie przeciął i Sawa. No to musiała być bramka, no powiem wam, że jak na razie to jest najcięższy rywal, na którego gram na tym koncie. Ale zobaczmy, bo Berardi na tym R jeden przebiegł całe boisko, fineska po długim słupku, to był typowy kick-off glitch, nie ma co ukrywać, nie będę się jakoś bardzo jarał tym golem, ale po prostu tu muszę strzelać każdą możliwą sytuację, bo rywal jest naprawdę bardzo mocny. Zobaczmy, Berardi do pani Hemp. Przepraszam, że w taki sposób strzelam te bramki, ale gość naprawdę umie grać, wie, wie co jest pięć. Oj, niedobrze, bardzo niedobrze. Kenny Dalglish. Ładnie, ładnie to rozegrał, naprawdę zrobił mnie jak dziecko. Ale Luis Openda, <laughs> jojoj, fineska, znowu przeleciałem całe boisko.
Podanie od Barelli. To powinna być czerwona kartka, słuchajcie. No także tak, no czerwona kartka, no bardzo dobra decyzja sędziego, że tutaj postanowił sięgnąć po czerwony kartonik. Ależ tu jest młyn w tym polu karnym, Forlan uderz. No niestety, to będzie rzut karny. I do jedenastki podejdzie Sawa, zobaczmy, Sawa czy Muslera? No niestety Sawa, no ja nie potrafię wyczuwać tych rzutów karnych, mamy trzy do trzech. To będzie no jedna z ostatnich tak naprawdę sytuacji bramkowych w tym spotkaniu. To będzie rzut karny w osiemdziesiątej ósmej minucie, do którego podchodzi Diego Forlan. Proszę cię, lewy dolny róg, czy to będzie gol? Tak jest, cztery do trzech. osiemdziesiąta ósma minuta, proszę, wytrzymajmy do końca. No i ostatecznie wygrywamy to naprawdę bardzo, bardzo ciężkie spotkanie. To był jak na razie najlepszy rywal, na którego grałem na tym koncie. Tak jak obiecałem, paczka dziesięciu piłkarzy o cenie osiemdziesiąt pięć plus. Zobaczmy, czy będzie lepszy od dwóch poprzednich. Mamy Norwegię, napastnik Olympique Lyon, to będzie pani Hegerberg. No szkoda, że nie Erling Haaland, zastąpi ją Olivier Giroud, okej. Ej, Olivierem Giroud na pewno sobie troszeczkę pogramy, bo chciałem go wytestować na moim głównym koncie. Jeszcze w środku Petit, no foderki, tak? Ale Olivier Giroud dziewięćdziesiąt sześć to jest naprawdę bardzo fajny traf. No i jeszcze przygotowałem player picka o cenie osiemdziesiąt sześć plus. Zobaczmy, ostatnio naprawdę bardzo fajnie z niego leciało. Co będzie tym razem? Zinedine Zidane dziewięćdziesiąt osiem, karta z absolutnego topu. Zobaczmy na Futbinie, ile on kosztuje. Zidane właśnie w tym momencie kosztuje milion dwieście tysięcy, także no wybór jest tutaj oczywisty. Zinedine Zidane, oczywiście pięć na pięć, no naprawdę bardzo wspaniała karta, no. No i muszę przyznać, że jak na kilka godzin w sumie grania w tą grę, ten składzie wygląda całkiem pokaźnie. Mamy już takie karty jak Zidane, Valverde, Giroud, Openda, naprawdę dobrze to wygląda. No wytestujmy sobie tego Zidana, pierwsze spotkanie tego zawodnika. Tak prezentuje się skład już drugiego rywala, Cristiano Ronaldo, Team of the Year. On dostał taką kartę, czy on użył ewolucji? Bo nie pamiętam tak szczerze. Ojej, oj. Ojej, oj, Cristiano Ronaldo. O, ależ to wykończył dobrze, jeden do zera, czwarta minuta, nie podoba mi się to jak na razie. Zobaczmy, bo Hemp będzie wrzutka na Giroud, który to przyjmie i wykończy. Wspaniale z lewej nogi, ależ ta triwelka mi się podobała, to było coś wspaniałego. Testujmy podania Zidana, no wspaniałe podanie, które przecięło całą obronę, ale Giroud troszeczkę się tutaj pogubił. Ej, no panie sędzio. Tak zwane uderzenie z fałsza, czy on to zrobi? Poprzeczka i Lorey Hemp wbiega z piłką do bramki. No to było bardzo ciekawe. No i Luis Openda pokazał teraz swoje tempo. Pewne wykończenie niestety w słupek. Muszę wam przyznać, że całkiem przyjemnie się tym Zidanem <laughs> drybluje, ale to byłoby dziwne, gdyby się to robiło, gdyby tak nie było.
Oj, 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 niepotrzebny wślizg tym Zidanem i no, no długo sobie chłopaczyna nie pograł, całe dwadzieścia pięć minut i czerwona kartka, nie wiem po co to zrobiłem. O, ale fajna akcja mi wyszła, no i Hemp chyba już drugą bramką. No i Giroud. Jeszcze podanie do Opendy. cztery jeden. Oj, Olivier Giroud. pięć do jednego i fajny jest ten Giroud, chyba nawet hat-tricka strzelił. No szkoda, że ten Zidane dostał w dwudziestej piątej minucie czerwoną kartkę, no. Przy okazji już szósta dywizja osiągnięta w Division Rivals, jak na razie dalej bez porażki oczywiście lecimy. No i tak na zakończenie kolejny player pick osiemdziesiąt sześć plus, bo naprawdę z nich leci wspaniale. Zobaczmy, to będzie już w drugim w dzisiejszym odcinku Casemiro dziewięćdziesiąt sześć, no karta, która myślę, że nawet może mi się przydać do pierwszego składu. Ty masz, kolego, środek obrony, ty możesz grać na środku obrony, zobaczę sobie, ile taki Casemiro kosztuje. Casemiro kosztuje dwadzieścia tysięcy, no może gdzieś tam na środek obrony by się przydał, no bo pomocników już mam, no nie będę ukrywać. Także na trzeci dzień grania na tym koncie ekipa prezentuje się w następujący sposób. Mamy karty typu Zidane, Valverde, Giroud, Openda. Wydaje mi się, że jest to naprawdę całkiem grywalnie. Jeszcze jakbym wymienił tego Berardiego, bo nim mi się gra całkiem średnio, to już mógłbym czymś takim normalnie grać w Champions, także mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Jeżeli chcecie zobaczyć kontynuację tej serii, zostawcie subskrypcję na tym kanale. Widzimy się najprawdopodobniej jutro, na pewno pojutrze. Trzymajcie się, do usłyszenia, cześć!